Ym, jak to było? Ym, jest skrócony. Nie wiem, czy to się da strzałkami zrobić. Mamy skrócony przebieg i da się strzałkami. Nie chciałem marnować magii. I tak miało być krótko i koniec. I teraz naszym celem będzie udanie się na wyspę celebracji. To już będzie nasza ostatnia podróż ym, ym, w ogóle jaka będzie. Ostatnia podróż. Jakby tutaj ich załatwić. Może tradycyjnie. Aj. Być może coś zapomniałem albo nie. Chyba raczej nic nie zapomniałem. Jesteśmy coraz bliżej końca. Bliziutko, jak nie wiem.
Hello.
For five salitos, I can.
Celebration Island.
No i to może być prawdopodobnie już ostatni odcinek. Prawdopodobnie. Nie wiem, jeszcze może być końcowy odcinek, na przykład boss. Tak myślę, nie wiem. Mówię tylko tak... No, tutaj jest taki przerywniczyk. Tak jak było w prezentacji, nam pokazywali, że y, podczas jednej ceremonii będzie tak, wyłoni się ten statua. No i to się będzie okazywać. Zobaczycie.
Ponieważ nie nagrałem jedynki, poczekamy trochę.
At last we meet again, Twinsen. But this time, you are too late. With the Emperor's help, I succeeded in deceiving the Espers. Ironic, isn't it? They mistook me for the reincarnation of Dark Monk and granted me divine powers that even I didn't possess. Thanks to those Espers, these powers will be mine as soon as the...
And what did you do with the children and the wizards, you creep?
I needed the wizards to operate the machine I built in the statue. It'll attract the Sendel's energy from Twinsun's core and release it in the explosion. The children were all...
FunFrock, you suck big time, and I'm gonna take you out, and I don't mean for pizza.
Even you were part of my plan, fool of a Quetch. The statue is in fact an antenna, and I needed the four fragments to place it in its ceremonial position.
No więc tak. Ten gościu tutaj to FunFrock. On był bossem w,
Adieu!
w pierwszej części. On chciał właśnie zgładzić Twinsun. Znaczy nie chciał ogólnie go zgładzić, tylko chciał być wszechpotężny, jak to każdy, jak to każdy ten mm, zły y, boss w każdej grze. I chciał właśnie podstępem mm, w drugiej części, właśnie w tej części y, sprawić tak, aby Twinsun było y, pozostałością tylko skały. Albo inaczej, źle to powiedziałem. FunFrock chciał, aby planeta wybuchła i moc w jej, y, y, w jej środku była po prostu... Y, zresztą nieważne. Po prostu chciał być wszechpotężny. Przepraszam was wszystkich bardzo, ale wywaliło mnie do Windowsa i Fraps przestał mi nagrywać. No po prostu gra mi się wyłączyła. Nie wiem, czasami takie błędy się zdarzają. Jeszcze ten ostatni tutaj. Jesteśmy już prawie przy samym końcu. Pozostaje nam przesunąć tylko tą dźwignię i możemy iść na górę i zastaniemy właśnie naszego wroga.
Yy, właśnie taki jest, taki jest problem, ale właśnie ona zaraz się, no ten, odcina.
Bravo!
Ale o tym zaraz powiem, bo teraz nie będę przerywać.
Thank you for saving us, Twinsen. It's FunFrock who's chained us to this machine. He's alive. He's come back. He's impersonating Dark Monk.
I know, but where is he? And where are the ch-
He's holding them prisoner in a cage like beasts. They're up there now in the statue's head. The
I'm off to save the children and face FunFrock. Get out of here and get Baldino on Otringal. We're gonna need his ship to get out of this mess.
Ready? Go!
No więc tak, no. Ym, nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jakim cudem w ogóle to się stało, ale zawsze, przeważnie zawsze, jak, ym, może to, być może to dzięki Frapsowi, ale nie mam pojęcia, musiałbym to sprawdzić. Zawsze zacinała mi się ta czarodziejka. Ta właśnie przez kilka sekund zacinała mi się. No ale teraz jakimś cudem nie. To właśnie może być, może... Przepraszam, tak głupio wyszło. By, może być może. Zdarza mi się czasem coś takiego mówić. Może to przez Frapsa, może przez jakieś inne coś. No ale po prostu stało się. No. Także, no.
So you followed me, you miserable maggot. You didn't get the picture, did you? Now it's too late. In a few minutes, your planet will be destroyed.
On ma dzieci i trzeba go pokonać. Nasza misja po prostu. Nasza misja. Jesteśmy już w finale. Po prostu się sobie ułatwimy.
Dobra, mamy bardzo dużo życia, co nam sprzyja, bo właśnie teraz jak najwięcej życia będzie nam potrzebne. Jak najwięcej koniczynek. Postaram się jakoś nie grać na kodach. To nie jest to celem. Granie na kodach. A, to mi się już kończy. <laughs> O, koniczynka. Jezu, już nie mamy miejsca na koniczynki. E, zaraz. Ach, przecież nie. Jak to możliwe? Przecież miałem mało życia. Ma, miałem, miałem przecież mało magii. Może ja straciłem życie? A, może to przez ten, przez magię. Ale tak dużo? Nieważne. Ale żebyście czasem nie myśleliście, że... No i zaś. Jezu, ja nie chcę. Żebyście czasem sobie nie pomyśleli, że ja gram na kodach. Ej, nie da się go zabić. Broń Boże, nie myślisz sobie, że gram na kodach. No raz mi się zdarzyło, bo... Ale to była sytuacja bez wyjścia. Bo bez magii to bym już... No. Może jeszcze kogoś. Niepotrzebnie zużyłem tą magię. Nikt nie ma magii. Trudno. Poszukamy w koniczynkach. Nie w koniczynkach, w grzybkach.